Cześć, pewnie zastanawiacie się, dlaczego przedmioty w CS-ie tak tanieją. Powodów, dlaczego tak się dzieje, jest dosyć sporo. W dzisiejszym materiale postaram się jakoś to sprościć. Pierwsza rzecz, która jest chyba najbardziej niepokojąca, to społeczność, która odchodzi od gry. Możesz mieć dużo fajnych, drogich skinów, ale jeżeli nikt nie będzie chciał tym grać, to po co ten skin właściwie jest? Większość osób, których gra w CS-a, nie zastanawia się, że ten skin może podrożeć, gra mu się nie podoba, nie ma z kim grać, sprzedaje, ma gotówkę i ma to gdzieś. Więc jeżeli chcesz coś doinwestować, myślę, że zbliża się najlepszy na to moment. Gdyż jeżeli wyjdzie jakaś nowa operacja, Gaben się tam otrząśnie, to gra powinna wrócić na swoje właściwe tory. Drugi powód, który nawiązuje do pierwszego, to jest po prostu brak nowości. Załóżmy, że Piotrek i Filip grają cały czas skrzydłowe, a że w pool mapie jest bardzo mało map na aktualny czas, to nie mają co robić, więc idą na żartowałem, nie na Valorant, idą na dwór. A to się przekłada na mniej osób grających. Proste, proste. Trzeci powód zostawiam twojej dyspozycji. Napisz poniżej w komentarzu, jakie będą losy CS-a, co o tym wszystkim myślisz, a ja się z wami żegnam. Cześć.